Dobrze, ultuj, Franco, ultuj! Bang, zabij! M L G! Żartowałem tylko, dobra, chłopie. Nie denerwuj się, o fuck.
Fatality.
Hey, what happened?
Zjem Nutellę.
Wait a minute. Who are you?
Chłop chciał mnie wykopać, ty widziałeś to?
Yeah, boy. Easy!
Nie wie, co się dzieje. Ja też nie.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Ty wiedziałeś o tym? Ty wiedziałeś o tym, że można sfleszować używając ulta? Ty wiedziałeś o tym, że można sfleszować nie przerywając ulta? Ja nie wiedziałem. Ja się dopiero dowiedziałem takich rzeczy. Ej, teraz będzie, będę pro Lesley w ogóle. Ale ja to... Przecież jakie ja teraz akcje będę robił? Jestem tu? To działa! To naprawdę działa! Hmm. To się może źle skończyć? Mogło się źle skończyć, ale... Baited. Pudło. <laughs> O, ale ograna! Easy, easy peasy lemon squeezy. Bang, double kill. Oj. Dobrze, ultuję go. Pana to, patera, patera, patera. Oj, dobrze, bang, jest double kill. Jest has slain, easy clap.
Ugh! Uciekaj! Puf. Aha, nie macie. Puf. O! Pa, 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 pa. Niepotrzebnie. Road to Top Global Lesley, tablica wyników. Aktualnie posiadam dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem punktów mocy. Aby znaleźć się na pierwszym miejscu, potrzebne jest więcej niż trzy tysiące czterysta trzydzieści jeden. Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Kontynuujemy serię Road to Top Global Lesley. Na początku widzieliście tablicę wyników. W naszej drużynie jest Lesley, Floryn, Tamus, Farsa oraz Fredrin. U przeciwników Leila, Cyklop, Granger, Rafaela oraz Benedetta. To po pierwsze i teraz słuchaj uważnie. Widziałeś wstęp prawdopodobnie, który był zajebisty moim zdaniem. Nie wiem, czy twoim również, dlatego fajnie by było, gdybyś zszedł na dół w komentarze i napisał, co myślisz o takich wstępach. Czy chciałbyś więcej tego typu wstępów, czy być może wracamy do starych wstępów, które były. To po pierwsze, a po drugie, zostaw lajka na dole, dobijcie tutaj sto łap w górę pod tym odcinkiem, niech będzie sto łap w górę. Mordo, ciebie to nic totalnie nie kosztuje. Nie zapłacisz za to ani grosza, ani centa, ani funta brytyjskiego, żadnego, nic no nie zapłacisz, totalnie nic nie zapłacisz, więc zostaw lajka na dole, sto łap w górę. Dla, dla mnie to jest bardzo ważne, bo mi to pomaga. A teraz przejdźmy już do rozgrywki. Co się w tym meczu wydarzyło? Słuchajcie, generalnie co się wydarzyło? Otóż zacznijmy od tego, że jakiś tydzień temu, niecały tydzień temu prawdopodobnie, po właśnie nagrałem odcinek tego typu, gdzie skomentowałem sobie mecz Lesley między innymi, który był legendarny. Jeżeli nie widziałeś, koniecznie nadrób tamten odcinek. Komentuję legendarny mecz w serii Road to Top Global. No po prostu piękny meczyk, którego no nikt się nie spodziewał. Ale e, dlaczego teraz ten pojawia się w takiej formie? Z tego względu, że tamten przyjął się całkiem nieźle, generalnie spodobało wam się i mam nadzieję, że ten również wam się spodoba. Dlaczego, e, dlaczego jest taka forma, a nie inna? Bo są dwa względy tego. Po pierwsze, mogę się skupić w całości na grze, dzięki czemu mój gameplay jest znacznie, znacznie lepszy i nic mnie nie rozprasza. No, przez co po prostu jestem w stanie pokazać lepszego skilla i zdobyć więcej punktów, a myślę, że e, właśnie taki, taki tryb przyda się, gdzie będę sobie mógł skupić się w trakcie gry na rozgrywce, aby po prostu zbierać jak najwięcej tych punktów, bo no nie oszukujmy się, dobić trzy tysiące czterysta trzydzieści jeden punktów mocy Lesley nie będzie proste. Teraz idzie to jeszcze stosunkowo łatwo, ale później pójdzie to coraz ciężej i myślę, że pierwszy kill dla Grangera, pierwszy kill bardzo ładnie ultem mnie tutaj ściągnął. No i kurde, dobra. Generalnie tak, będą tego typu odcinki w Road to Top Global. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, ale jak to będzie dalej, to zobaczymy. Pamiętaj o łapie, a teraz przejdźmy do skomentowania odcinka.
Okej, okej, skupmy się na tym, gdzie my jesteśmy. Fredrin teraz się bije. Fredrin, e, Leila w ogóle opuściła bota i sobie poszła na topa. Tutaj e, Fredrin z Tamuzem biją się z Leilą, Benedettą oraz e, Cyklopem i Rafaellą. E, Fredrin nie żyje, tutaj Tamuz również niestety umiera. E, Co się wydarzyło w tej grze w ogóle? Nie mamy junglera, tak nie wiem, czy zauważyłeś, mordo, ale nie mamy junglera jakby co, nie? Ja muszę tutaj dosyć szybko przeskakiwać, mam nadzieję, że to coraz lepiej będę ogarniał. Pierwszy strzał od wieży na moją stronę i tutaj Farsa jest w niebezpieczeństwie. Cyklop oraz Rafaella nam idzie przeciwko Farsie, Farsa mocno bija Cyklopa, Leila jest na naszej dżungli, Leila tutaj sobie skubie naszą dżunglę, jest tutaj również Fredrin i Tamus, czy będzie walka, czy Leila nie przeżyje tego? Flash od Leili i Leila ucieka, Leila próbuje uciec przed Tamuzem, Tamus ją bardzo mocno goni, do... i również Fredrin ją goni, jest tutaj Granger, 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 Granger i uratował chyba ee... Leila, ale nie! Jest Farsa, która dobija tutaj Leila, a my na bocie, słuchajcie, tutaj bijemy się z Benedettą, tutaj jest również Floryn, Benedetta bardzo mocno bija, Benedetta ultuje, Floryn w niebezpieczeństwie, bardzo mało H P, używa ulta, Floryn przeżyła to, Benedetta ucieka, natomiast e, na topie, na Explainie, Fredrin z Tamuzem ostro puszyły wieżę, jest ult, jest ult, idzie do Tamuza. Tamuz w niebezpieczeństwie tutaj pod wieżą, e, są bici przeciwnicy, jak widać tutaj Granger e, bierze sobie żółwia dla swojej drużyny, Tamuz z Fredrinem odchodzą od wieży, ale żółw pada dla drużyny przeciwnej. Znowu będzie walka na topie, ultuje Granger i tutaj bardzo mocno obrywa Fredrin. Tamus próbuje uciec tam i jest tutaj również Farsa. Farsa, która mocno bije przeciwników, natomiast na bocie Lesley dalej mocno pyka tutaj Benedetta. Benedetta próbuje walczyć, próbuje walczyć dwóch na jednego, ale tutaj niestety jej się nie udaje i znowu musi uciekać. Jest, Leila zabija, w sensie Leila umiera przez Farsę, my tutaj bijemy Benedettę, Benedetta ucieka, flash i poszedł ult. Benedetta nie żyje. Benedetta umarła, tutaj bardzo ładny flash i ult. Top bardzo mocno puszowany przez naszych double explainerów. Widać, że tutaj um, Rafaella próbuje coś robić, ale jest w dosyć mocnym niebezpieczeństwie. Tutaj e, Fredrin bije pod wieżą, jest ult od Leili i Fredrin niestety nie żyje. Ult od e, Rafaelli, który zestunował go, i ult od Leili, która po prostu wykończyła go swoim ultimatem. Widzimy, że tutaj Tamus próbował się wycofać, niestety nie, nie udało mu się to. Poszedł ult od Cyklopa, który zestunował Tamuza. Tamus e, dzielnie żyje, tutaj Leila również bije Tamuza. Tamus ultuje i próbuje zabić tutaj Cyklopa, goni go i bardzo dzielnie walczył, niestety za mało obrażeń, za mało H P i Leila wykończyła Fredrina. Ja natomiast tutaj e, próbuję zabić Benedettę. Benedetta weszła w krzaki, więc zdecydowałem się nie iść dalej. E, Z nadzieją, że Benedetta na mnie wyskoczy i to się stało. Benedetta wyskoczyła tutaj, e, poszedł ult, odbicie z drugiej umiejętności Lesley. No i tutaj walka jeden versus jeden i poszła wzmocniona umiejętność Benedetta. Ponownie nie żyje Rafaella na midzie. E, nasza Farsa dosyć mocno obrywa, bardzo mało H P i Farsa niestety nie żyje. Cyklop zabija Farsę.
Floryn z Tamuzem na midzie, Fredrin na topie, dalej puszuje Explaina, Lesley również wycofała się na mida, na topie Fredrin jest w mega niebezpieczeństwie, dzielnie walczy z tą wieżą, udało mu się zabić wieżę, jest tutaj dwójka przeciwników, jest Cyklop, jest tutaj e, Granger, nawet trójka, jest tutaj również Rafaela, no i jest bitka, niestety nie udało się to, e, doszedłem tutaj, doszedłem tutaj Lesley na topa i za, udało mi się zabić Cyklopa. Poszedł ult od Leili, tutaj bardzo mocno jesteśmy obici. Wraz z Floryn wycofujemy się pod wieżę, ale tutaj one shot, pół H P, nie ma Leila, no i bardzo ładnie to wygląda. Eee, próbujemy dalej puszować, natomiast myślę, że tutaj to nie wypali. Benedetta puszuje na bocie, Thamuz puszuje na midzie, ja tutaj dalej pykam tego topa wraz z Floryn oraz Farsą. Ben, Thamuz, zobaczcie, Thamuz tutaj będzie prawdopodobnie odciągnął przeciwników, Benedetta puszuje bota, a ja wraz z drużyną zabieram żółwia. Tutaj Fredrin napisał Turtle, no i jak najbardziej Turtle jest tutaj dobrym pomysłem. Idzie tutaj natomiast już Granger, Granger tutaj idzie próbować zabrać tego smoka, nie udało mu się to. Thamuz na pierwszej linii frontu walczy tutaj z przeciwnikami. Co się stało? A, nie wiem. Dobra, tutaj ja fleszuję, próbuję e, zabić przeciwników. Niestety nie udało mi się to. E, nasza drużyna dalej dzielnie puszuje. Thamuz wskakuje w przeciwników. Niestety nie żyje. Niestety nie żyje. My wycofujemy się powoli e, na plecy. Jest e, szósta minuta, czterdziesta sekunda rozgrywki. dziesięć do ośmiu dla naszej drużyny. No i posiadamy około... A poczekaj, a co to jest? A co to jest? A nie wiem. Dobra, nieważne. I posiadamy około pięćset golda przewagi. Trochę więcej niż pięćset. Być może pra prawie tysiąc. I tutaj wchodzę na plecy Le Leili oraz Benedetcie. Oni, one uciekają. Jest tutaj Fredrin, Floryn na bocie. Idzie tutaj Rafaela. Idzie tutaj Rafaela, która wychodzi z krzaków i Fredrin ją łapie. Rafaela jest w ogromnym niebezpieczeństwie. Obrywa bardzo dużo obrażeń ode mnie i ult od Fredrina. Niestety Rafaela nie przeżyła. Idzie tutaj ult od Grangera, którego e, obija bardzo mocno. Niestety Fredrin, ale Fredrin się tym nie martwi, a ja sobie pykam tutaj e, Gold Craba. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pyk, pyk, pyk. Pykany Gold Crab. Thamuz natomiast puszuje mida na midzie. Widać Benedettę, przepraszam, Thamuz puszuje topa na midzie, widać, widać Benedettę, która próbuje tutaj przeżyć. Walczy z Farsą, walczy z Floryn. Poszedł stun od Floryn i tutaj Benedetta ucieka na ogromnym low. Dosłownie one shot, one kill, ale nie udało się jej zabić. Mega kill Lesley gdzieś tam na bocie. Udało mi się e, zabić Leilę. I teraz na midzie dalej trwa walka. Na midzie dalej trwa walka, trzy wieże do jednego. Tutaj em, zwróćmy uwagę, co robi Lesley. Lesley tutaj e, obija, obija, one-shotuje Fredrin na przedniej linii frontu. Bardzo mocno oberwała od nas La Rafaela i Rafaela nie żyje. Em, bardzo ładnie drużyna niebieska zgrupowana, poszedł ult od Cyklopa, bardzo w dobrym miejscu ult od Benedetty, pięknie. No i Lesley jest, została wykończona. Tutaj Thamuz na przedniej linii frontu teraz używa Vegans, e, Vegans? Nie mam pojęcia, jak to się mówi. W każdym razie niestety Thamuz również nie żyje. Floryn wraz z Farsą się wycofują, a drużyna przeciwna również wraca zregenerować życie. Zobaczcie tutaj, Leila wróciła właśnie zregenerować życie. Przeciwna drużyna również. Granger wrócił na swoją dżunglę. No i sytuacja się uspokoiła. Trzy wieże do jednej dla drużyny niebieskiej. siedemset golda przewagi dla drużyny niebieskiej i dwa kile przewagi dla drużyny niebieskiej w dziewiątej minucie rozgrywki. E, możemy zerknąć teraz, co tutaj się będzie działo mm, na midzie. E, widać, że tutaj Lesley bije, ale poszedł ult w Lesley od Cyklopa. Fredrin na przedniej linii frontu znowu. Tutaj znowu się dzieje jadka. Granger wbija się. Używa umiejętności, niestety nie udaje mu się. Benedetta wbija pod wieżę. I to bardzo głupie, ponieważ Lesley zabija. Eee, właśnie tutaj Benedettę, Leila zabija Fredrina. Eee, no i co tutaj się dalej dzieje? Eee, Rafaela ucieka na ogromnym low. Lesley postanowiła gonić mm, a Grangera i, i poszedł ult. Pang! Granger nie żyje, Leila zabija Lesley. Nie, nie udało jej się na szczęście. Pytanie, czy Lesley ma ulta. E, czy Leila ma ulta, ulta, aby zabić Lesley. Lesley na ogromnym low. Floryn jest tutaj, poszedł ult od Cyklopa dla Lesley. Lesley odskakuje. Bardzo mało H P, przeciwnicy wbijają się. Poszedł ult od Rafaeli, Lesley tego unika. Thamuz używa Vengeance. E, a nie mam pojęcia, zapomniałem, jak to się mówi. Tak, goddamn, poszedł ult od Leili tutaj. Lesley ledwo to przeżyła. Thamuz próbuje uciec. Natomiast czy mu się to uda? Niestety raczej nie. Benedetta ultuje, Cyklop również ultuje. Lesley wycofała się po życie. Benedetta pod wieżę, bardzo mało H P. Tutaj trójka przeciwników puszuje wieżę. No i teraz jesteśmy puszowani. Niestety drużyna niebieska jest puszowana. Lesley z Floryn już wracają na mida defować e, środkową aleję. Natomiast tutaj widzimy, że przeciwnicy dalej pchają, chociaż Granger wycofał się na swoją linię. Benedetta puszuje gold lane'a, bota, bocisza. Natomiast przeciwnicy widać, że tutaj czają się w okolicy Lorda. Benedetta bardzo na low, poszedł ult od Lesley i na ogromnym low, dosłownie jeden strzał więcej ucieka Benedetta. Przeciwnicy na górnej alei przy Lordzie. Um, Widzimy, że tam jest również Thamuz, mm, Granger na naszej dżungli dolnej bierze naszą dżunglę. Um, Pytanie, co tutaj się dalej będzie działo. Przeciwnicy postanowili wrócić na mida, jednak nie biorą Lorda, postanowili zejść na mida. No i złapany została Farsa przez Cyklopa. Na szczęście udało jej się jeszcze ją zabić. E, bardzo mało H P tutaj, Rafaela, Lesley ucieka na low przeciwko trzem przeciwnikom. Top jest puszowany, bot jest puszowany przez drużynę niebieską. E, no i drużyna czerwona cofa się z mida. E, Granger wraz z Rafaello poszli w stronę górnej alei. E, Leila postanowiła zabrać e, roślinkę kroczącą. Natomiast drużyna niebieska w tym momencie czai się na lordzie. E, drużyna niebieska czai się na, na lordzie.
Co ja zrobiłem? Drużyna niebieska czai się na lordzie. Czy ja mogę tutaj trochę dalej? Przepraszam bardzo, cholipcia jasna. Dobra, Lesley z Floryn biorą tutaj lorda. Tamus wraz z Fredrinem utrzymuje przeciwników na dystans i biją się z nimi w momencie, kiedy tutaj właśnie Lesley i Floryn biorą lorda. Bardzo potężne obrażenia. Lord padł dla drużyny czerwonej. Fredrin bardzo mało H P. Poszedł ult od Leili, Fredrin nie żyje niestety, na szczęście również Benedetta nie żyje, Farsa ją zabija. Tutaj Leila w bardzo niebezpiecznej pozycji, Lesley ją zabija. Stara się, flashuje, jest killing spree dla... Jest killing spree dla Lesley, również Cyklop umarł. Jak widzimy statystyki dwa, pięć... Nieważne są statystyki innych, powiedzmy sobie szczerze, tutaj liczą się tylko statystyki Lesley. Aktualnie jest to osiem, dwa do pięciu i osiem tysięcy osiemset golda, czyli najwięcej golda w grze. Bardzo ładnie Lesley, bardzo ładnie. I to jest gracz, którego należy naśladować. I nie mówię tak wcale dlatego, bo ja, bo to jestem ja, to ja nim grałem. Tutaj bang, one shot, one kill dla Rafaeli, unstoppable dla Lesley. No i Benedetta próbuje coś tutaj uratować, niestety no ma za mało tych obrażeń. No i jest double kill dla Lesley. Lesley tutaj puszuje tego mina. Nie wiem, czy wy wolicie oglądać wszystkich, czy być może grę tylko Lesley. Dajcie znać w komentarzu. Zaraz po tym, jak zostawicie łapę w górę, no i zwróćcie uwagę, jak teraz tutaj pięknie rozgrywana jest akcja na bocie. Bot został spuszowany, poszedł ult na Cyklopa, Cyklop nie żyje, Lesley zostaje godlike'em. No i tutaj jest walka kolejna o teraz o wygranie gry tak naprawdę. Tutaj Rafaela próbuje defować, nie udało jej się to na szczęście. E, Granger w bardzo złej pozycji, Lesley zabija Grangera, zdobywając Legendary. Leila próbuje coś zrobić, Farsa zabija Leilę, no i to jest raczej koniec rozgrywki. Lesley tutaj skupiła się na, w pełni na Nexusie. No i Nexus drużyny przeciwnej nie żyje. Nie żyje? Czy on kiedykolwiek żył? Raczej nigdy nie żył, ale został teraz zniszczony. Udało się wygrać. Kolejne punkty wpadają na konto Lesley. E, czy możemy sprawdzić, ile to jest punktów? Raczej teraz nie. Możecie sobie zerknąć teraz na buildy, możecie zerknąć sobie na zadane obrażenia, ale to nie koniec, ponieważ jeżeli chcesz obczaić, jak wyglądały poprzednie gry, poprzednia gra z tej serii, gdzie szliśmy do Globala, to koniecznie obczaj ten odcinek właśnie teraz i do usłyszenia w następnym odcinku.